A pamiętasz może tego wielkiego dryblasa, którego żeśmy zatłukli?
A, pewnie, że pamiętam.
No to wiesz, trzymałem cały czas.
Żeśmy zatłukli. Cała chwała tobie się należy.
<laughs> No i ty tutaj nie byłeś bez winy. <laughs> Się do niego uśmiechał.
O.
Ale cały czas trzymałem jego graty.
Mhm.
Co ciekawsze, wydaje mi się, że mogą być dosyć sporo warte. Myślę, że moglibyśmy poszukać czy to domu aukcyjnego, czy to jakiegoś antykwariatu, który byśmy mogli to sprzedać.
Dobra myśl, tylko tak na poważnie mówiąc, nie wiem, czy akurat powinieneś być tak oficjalnie wtedy ubrany, bo albo mogą nie chcieć z nami rozmawiać, albo uważać, że to będzie prowokacja jakoś.
Wiesz, zawsze mogę się przebrać w mundur.
Mhm. Chyba że
Juri, ja mam nadal mundur oficerski, nie? To znaczy ja mam mundur komisarza oficera i oficera.
Znaczy, czy chodzi ci o sierżanta z tego, to masz.
powinieneś mieć polowy.
Ale chodzi mi o to, czy ja mam mundur oficerski taki zwykły, majora.
Nie, masz komisarza majora.
Aha.
A w wojsku ty jesteś sierżantem.
Dobra, no to... Mhm.
Ale właśnie.
To znaczy już pewnie starszym sierżantem.
No pewnie tak, ale tutaj jesteś komisarzem, majorem. Owszem.
Chyba, że czegoś nie wiem i dzięki twojemu strojowi, żeby nie podpaść naszemu kochanemu imperium, potroją to, ile byśmy zarobili.
<laughs> Juri, takie pytanie teraz do mistrza gry. Jak, tak czy siak?
Co?
No to znaczy, czy tak, czy nie? To znaczy, czy Regis ma rację w tym, co mówi, czy raczej nie ma? Bo ja nie jestem jako gracz sam w stanie ocenić.
No, ma rację i nie ma racji. No to zależy od osoby, tak? Jak się do niej przemówicie, czy ją przekonacie, czy nie.
No bo wiesz, już teraz nie będziemy szukać jakiegoś podrzędnego...
Powiem tak, na pierwszy rzut oka no będzie się to jednak zdawać prowokacją, że aha, oni chcą prawdopodobnie ze mnie coś wyciągnąć.
A powiedz mi tak na pierwszy rzut oka, to znaczy na pierwszy rzut oka, bo wiesz, ja tę broń dosyć długo oglądałem, nie?
Mhm.
I powiedz mi, z tą bronią tego woja, z tym toporem, to on się bardziej nadaje do jakiegoś podrzędnego antykwariatu czy domu aukcyjnego, czy bardziej powiedzmy do czegoś już porządniejszego?
No tak średnio, to jest... To nie jest pamiątka, ale tylko tak, żeby wyglądało egzotycznie, ale to jest prawdziwa broń, tak? Pamiątka, ale broń faktyczna, którą można komuś zabrać.
No to ja myślę, że do takiego powiedzmy średniego domu aukcyjnego powinniśmy się...
Dokładnie, ale nie jest to też taki, wiesz, szał i nie wiadomo jaki kunszt, żeby do super drogiego, tak, startować.
No dlatego mówię średniego, nie? Żeby żadnego podrzędnego, bo to jest za dobry sprzęt na nich. A średniego tak wiesz, że to można będzie tam albo sprzedać i oni sobie to później już wystawią jakoś na aukcję.
No.
Ja nie pamiętam, jaki on miał pancerz ten koleś.
Zawsze możemy też... Zawsze też na konesera możemy trafić, który akurat lubi bronie z innych galaktyk.
Można rozpytać.
Mhm.
Z innych sektorów.
O, sektorów.
Bo jesteśmy w tej samej galaktyce, notabene.
No, w drodze mlecznej.
Mhm.
Aha, aha. Dobra.
Która mlekiem i krwią jest płynąca.
Mhm.
Głównie krwią obcych, ale to szczegóły.
Mhm.
<laughs>
No, naszą też niestety. Mocno przelewamy.
No.
Muszę znaleźć kartę. Okej.
Tam miałeś na dole spisane wszystko.
No właśnie ją znalazłem. Mam ją gdzieś na pulpicie, a po prostu wiesz.
A tak swoją drogą, czemu przyleciałeś? Jakaś inspekcja się tu szykuje?
Inspekcji mam na razie dość. Jak gdzieś jakieś znajdziemy ustronne miejsce, to ci opowiem wszystko jest.
Dostaliście obydwoje noty od Inkwizytora, z którym jeszcze nie mieliście się okazji spotkać, ale osobiście dostaliście, tak, noty, że odnaleźć Sextusa Meso i zgłosić się z nim w wyznaczone miejsce. Trochę was to wiesz, zdziwiło, ale no, na razie jeszcze no, po prostu jeden, drugi nie wie, tak, że dostał to samo.
Mhm. Dokładnie.
Mhm.
Wow, teraz zobaczyłem, jak wyglądasz, Mel. Ty masz też taki mieczyk, jak ten pan?
Nie, nie, właśnie chcę taki kupić.
Aha, bardzo dobrze. Bardzo pasuje do takiego pana.
Komisarza którego mu pokazałeś? Gaunta?
Nie, tego tutaj wysłałem figurkę.
A.
Screena figurki. Trochę długi ten link wyszedł, ale jak to zawsze wychodzi z Google, z Google grafiki.
Mhm. Bo to jest statyczne. Czy dynamit? Nie, to jest statyczne. <laughs> Aż nie wiem, co powiedzieć. Po prostu bardzo wymownie wyglądasz.
No. O to chodziło, nie? <laughs>
Mhm.
Takie...
Spokojnie, ja się jeszcze jak się dochrapię komandera, to jeszcze kurwa mi dojdzie ranga pułkownika.
Z czego? Bo to major to i tak...
Może kiedyś. Z gwardii. Myślę, że z gwardii. Nie wiem, jak Yuri to zainterpretuje, ale może z gwardii mi wyjdzie.
No dobrze, na tym...
Pułkownik trochę wysoko.
No to majora.
A nie major jest wyżej nad pułkownikiem?
Nie, major jest niżej. Bo tutaj idą chyba stopnie według amerykańskiego stopniowania. To jest kapitan. Jest tak, chorąży, podporucznik, porucznik, kapitan, major i pułkownik. A później idą generałowie.
Mhm.
Zatem, panie komisarzu...
Musielibyśmy znaleźć sobie jakieś kwatery.
No rację, rację, rację. Choć sądziłem, że Sextusa znajdziemy troszeczkę szybciej. Choć może tak, właśnie. Najpierw zobaczmy, czy nie ma go na komisariacie, albo gdzie jest. I wtedy zobaczymy, czy po prostu będziemy musieli tutaj troszeczkę zagrzeć dupę dłużej, czy nie.
Mhm. Wiesz, ja tam przez ten mój woksowy komunikator łączę się z tym moim adiutantem.
Mhm.
Jego Yuri później, wiesz, sobie jakieś mu tam imię wymyślę, jak on mniej więcej wygląda. I proszę go o znalezienie po prostu, gdzie został przydzielony do którego komisariatu Sextus Mesa.
No tak. Powiedzmy, że siedzieliście sobie na tym piwku, rozmawialiście sobie w knajpce, różni tam się ludzie przewalali i wiesz, szczególnie na Lazarusa dziwnie spoglądając, a na Regisa też, bo skoro siedzi
Komisarza, nie?
z komisarzem przy jednym piwie, przy kuflu, twarzą w twarz, to co to musi być za kozak, że się go nie boi.
<laughs>
Wiesz? No. I się śmieją
Kozak.
Będę musiał się częściej koło ciebie kręcić.
i gadają. A w zasadzie wokół jego munduru. <laughs> No.
Mhm. Komisarzu, idziemy potem na panienki?
One by się ze strachu zesrały.
Jeśli będą zdrowe, to dlaczego i nie?
No.
Poza defetyzmem, defetyzm jest najgorszą rzeczą, ale zaraz po defetyzmie, oczywiście abstrahując od innych rzeczy, najgorsze są choroby weneryczne.
I szorstki papier toaletowy.
Tak.
O, to tak.
No. To jest zło.
Ale gwardia, jako że to są jedni z najtwardszych, używa tylko i wyłącznie,
Szereg.
Papier
nie używa papierów, tylko używa papieru ściernego właśnie.
Pumeksu. Szczotek ryżowych.
Dobra, ja włączyłem iPhone'a i dałem na mapę. Dobra, to chyba powinien być ten. Jeżeli dobrze widzę.
No odpowiedział mi ten facet?
Słuchajcie.
Jeżeli o to chodzi, to twój adiutant po jakimś czasie odesłał ci odpowiedź, że faktycznie jakiś Sextus Meso był w pobliskiej komendzie, tak, zarejestrowany, ale się przeniósł gdzieś na niższe kondygnacje ula.
Mhm.
Trudniej go będzie zlokalizować. Ale no podobnież jest tutaj jakiś człowiek, Edgar, który powinien go znać, tak, w tej komendzie.
A, kojarzę Edgara, kojarzę. Myślę, że zanim pójdziemy na te niższe kondygnacje, Regisie, powinniśmy się uzbroić porządnie.
Tak,
Nigdy nie wiadomo, co tam czeka.
ale popatrz, że jak naszemu kochanemu Sextusowi nie poszło.
Te światy ula.
Sądziłem, że on lepiej się ustawi.
Myślę, że to nie tyle, że się ustawił, tylko sam chciał taki przydział, wiesz? I pamiętasz jego reakcję, jak zaczął sam kopać te groby.
Tak.
Lekarz mu musiał podać środki uspokajające, żeby go tego ciągnąć.
Widzisz, ci policjanci to chyba jednak przyzwyczajeni bardziej do łapania niż dezintegrowania.
Wiesz, prawda jest taka, że imperator swoich znajdzie.
No tutaj w tym uniwersum to różnie.
Co, Juri, mówiłeś jeszcze raz?
Mówię, że w tym uniwersum to różnie wypada. <laughs>
Ja jestem, Regisie, zdania, że imperator swoich znajdzie.
Bardzo dobre słowo.
Nie możemy uważać na to, kogo zabijamy, jeśli jest potrzeba kogoś zabicia. Nie możemy pozwolić, żeby jakiś element uciekł.
Dokładnie.
Imperatorze tkwi cała nadzieja.
Imperator strzeże.
Imperator radzi.
<laughs>
<laughs>
Imperator nigdy was nie zdradzi. <laughs>
Dokładnie. Dobra, to ja po prostu patrząc na iPhone'a
Twoja imperialna przyjaciółka.
<laughs> idziemy w stronę komendy.
Mhm. No myślę, że gdzieś tam możemy się zameldować w jakimś hoteliku, żeby bety zostawić, chyba że mamy jakieś kwatery przydzielone.
To znaczy nie dostaliście. A z tego względu, że nie wiadomo było, gdzie ten Sextus jest, więc nie chcieli was przydzielać w jednym krańcu, podczas gdy byście musieli się zaraz wymeldować i iść w zupełnie drugi, tak? Bo to by było bez sensu.
Słusznie.
No to tam może się uda, żebym się rozebrał z tego galowego i przebrał w zwykły strój sierżanta i pancerz ubrał.
Mam wrażenie, że niższe poziomy ula nie są niczym dobrym.
Tak, ale wiesz, najpierw dowiedzmy się od Edgara. A nuż może to tylko jakaś głupia plotka.
To jest chyba ten Edgar, który pamiętasz tą akcję w młocie.
Tak. Akurat bardzo dobrze pamiętam Edgara. Choć wtedy
Gdyby wtedy Sextus nie naciskał, byśmy wszystkich uwolnili bez większych problemów.
Ale o czym mówisz? Bo chyba wątek straciłem.
No nie pamiętasz, jak Sextus naciskał na to, żeby negocjować z tymi ludźmi?
Który naciskał? Aha, mówisz...
Najpierw.
Tak. Pamiętam. Rzeczywiście, wtedy było trzeba nacisnąć spust.
To była...
Naciśnięcie spustu dużo rzeczy rozwiązuje.
<laughs> No, jestem ciekawy, czy Butch nadal ma tą piękną bliznę po mnie.
Miło by jeszcze byłoby kiedyś spotkać i zobaczyć, czy da się poprawić.
<laughs> Wiesz co? Pamiętając tamte wydarzenia, chciałbym chociażby przy sobie mieć pluton gwardzistów
<laughs>
i pokazać mu, co to znaczy władza imperium.
Dobra.
Bardzo mi się to nie podoba, co się dzieje poza Ulem.